Wyjeżdża. O kurde. Beczka przepierdoliła, tylko zawsze jak skręcam, to cweluchy. Nie był, nie wiem, czy to złapało, czy nie złapało. O, drugi. Kurde. O. I cweluchy. zero dziewięć dziewięć siedem trzy. Jak szczury, kurwy jebane. To był odcinek trzysta metrów może. Tu zawsze jak skręcam, to cweluchy. Zawsze zabierałem taką osobę i podwoziłem, to więc tam cweluchy zawsze, nie? To cweluchy już celują. Bo tu zaraz będę skręcał zero sześć pięćset siedemnaście.
Rozdanie bestsellerów Empiku. Na gali największego plebiscytu kulturalnego w Polsce wystąpią.
To cweluchy w akcji. No właśnie, o tym mówiłem. Czyli tak, dojeżdżam do głównej drogi. Nie wiem, czy tą beczkę mi złapało. To tak, beczka, później ciężarówka. W przeciwnym kierunku. Później tak. Cweluchy. Tak samo w sumie, no. Jeden tu skręca i tak samo. Oba w przeciwnym kierunku jechały. Kurwa, to jest ciężkie do zrozumienia. Cweluchy, kurwa, ale zagadki, ja pierdolę. Ale ja umiem to rozwiązać. To jest co pierdolnie gnoja w łeb, kurwa. Jeszcze dać wam więcej hajsu, to będziecie jeszcze, jeszcze mądrzejsi. No jeszcze oczywiście, żeby patologię odjebać, to trzeba się dzwonić, nie? Bo to nie geniusze, tylko zwykłe kurwa cwele.
Numer dziewięćdziesiąt jeden. Na miejscu musiał lądować helikopter L P R.
Cweluchy, kurwa.
Do zdarzenia.
No, już wychodzę ze sklepu, nie? Ten chyba ostatnio cofał, kurwa. To jest chyba ten, co ostatnio cofał. Zbieg okoliczności, kurwa. Kurwa jebane przygłupy, kurwa. Bo wychodzę ze sklepu, no i patrzę, kurwa, coś jedzie, nie? Się staje koło sklepu, a nie, kurwa, koło remizy, no ale to tam. Nie chce mi się już o tym, kurwa, nawet w ogóle. Może z tego względu tak staję, bo to jest tajne. Wszyscy wiedzą w koło oprócz ciebie. Pierdolone, kurwa, przygłupy, kurwa. Widać, że kamery sprawne. Kamery G P S-y sprawne. I cweluchy w akcji. Jak to, jakie Bossfel ogląda, czy tam Bossfele, to są po prostu przedumni, kurwa. Widzą swoją inwestycję. I moje szesnaście zeta. No i oczywiście już z półtora tygodnia nie robię, nie? Bo to nie ma tak. Także to nie są moje progi, tylko tych kurwa przygłupów progi. Także Bossfele powinni być przedumni, kurwa. Kruszą się, kurwa, cweluchy. szesnaście złotych jest za wiele widocznie. I jebanie z każdej strony. Nie. No i oczywiście były pijaczek, kurwa, nie? Cweluchy, kurwa. Przygłupy jebane. Ja bym proponował jeszcze zmniejszyć te szesnaście zeta. Bo to jest, widać, że za wielkie progi dla was. Bo cwele musicie, kurwa, to, to kurwa przemyśleć. Żebyście mogli dorównać byłemu pijaczkowi.